Dzisiaj to robimy, czat. Dzisiaj e, zrobię speedruna. Serio. I tak mówię codziennie. No dobra, <laughs> słuchajcie. Po co grasz na Forge'u? Bo mam Optifine'a miałam. Optifine'a mam. Przepraszam, mam, teraz mam. Mam Fullbrighta. Tak, tak, tak. Mam Fullbrighta. Więc na początku zwyczajnie sobie świat stworzę, tak o. A potem będziemy nazywać, dobra? Pierwszy świat i tak testowy, ale dobra, nie, lecimy, lecimy, słuchajcie, nie, nie, nie będziemy. Mam e, wszystko poustawione, mam wszystko ustawione. O, dobra jest. Kaczocha, dobra, kaczocha. Padurek. Dobra. O, czekajcie. Dobra, spróbujmy to. O, tam kamień. Wiocha nie ma. Dobra, idziemy po drewno. Dobra, spróbujmy to. No nie, no może być, może być dobrze. Spoko. To jest ten seed. Zobaczymy, zobaczymy. Nieznane, spróbujemy. Wioski żadnej nie widzę. Dobra, lecimy. Pyk. Raz, dwa, trzy tylko. Serio? Ale tak średnio, nie? Dobra, no sześć. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Mało ci tego kobla. No dobrze, znowu wzięłam. Jezu, znowu wzięłam ten kill-off. Dobra. Mniejsza z tym. Za chwilę go wywalę. Dobra, lecimy tam. Dobra, mam wioskę, mam wioskę, czat. Halo? Lava pool? Nie ma, nie widzę. Trzeba będzie szukać chyba jedzenia. Głodna jestem. Dobra, płyniemy. Jakiś delfinek? Nie. O! Wezmę tylko cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Dawaj czwarty. Jej, kupę po W T F, no. Dobra, mam czwarty. Nie ma delfinka. Dobra, obczajmy wioskę. Tam jest golem. Dobra, tutaj bierzemy te rzeczy. Tam jest golem. Dobra. Dobra. Cztery łóżka. Ile, na, ile chcę łóżek? Ile? Pięć łóżek już? Dobra, pięć łóżek chyba mamy. Pięć łóżek. Dobra, wezmę może sześć. Przydałoby się zobaczyć, może będą jeszcze jakieś profesje, na przykład łuczarz może być w tej wiosce, chociaż nie sądzę. Tu raz tyle, tyle, tyle. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, siedem. Dobra, wystarczy. Dobra, wezmę ósme i spoko. Oho, golema. Siema golem. Dużo pszenicy. I zobaczymy, czy jest farmer, nie? Dobra, spróbujemy ogarnąć to. Mm. Tego golema i pójdę już tam. Nie ma chyba farmera. Ile mam? Pięć. Dobra, może być. Ale mam szmaragdy, to ja nie potrzebuję w sumie robić farmera. W tej chwili już. Od razu robimy tego. Archera, czy jak mu tam. Dajcie mi... O, dobra, już mam. Lecimy! Pepo cheer. Dobra, mam, mam już, mam już, mam już, mam już. Nie, jeszcze nie mam. Jeszcze jeden! Na zapalniczkę. Słaba jesteś? No jest jak jest, Antek. Jest jak jest. Cóż mam zrobić, no. Przepraszam. <laughs> O, dobra, mam. Siema, witam was. Siemka. Y, po pierwsze, y, gdzie to jest? Proszę bardzo. Proszę bra- brać pracę, brać pracę. A ja tutaj sobie ogarnę wiadereczko. No, bierz tą pracę. Nie bierz tej pracy. Dobra, bierz tą pracę. Mam dziewięć w sumie emeraldów. Nie biorą. O, dobra, jest, jest, jest koleś. Dobra, mam tyle strzał. Starczy, powinno starczyć. Dobra, tutaj coś jeszcze jest. Zobaczmy, no. Sam tutaj jest, patrzcie, tutaj jest nie, łuczarz. Fletcher, nie, nie musiałam go robić. Jejku. Dobra, chodźmy zobaczyć, tutaj jest jaskinia. Tutaj będzie żelazo. Tutaj żelazo jest? Jest. Dobra. Czat. To i idziemy szukać lava pool. W sumie potrzebuję trzech, trzy żelaza tylko, bo sobie zrobię teraz tarczę. Dobra, o, widzicie, jest żelazo. Lava pool teraz. Znowu te same miejsce. Aha, drewno.
Jeszcze nie mam drewna wystarczająco dużo. Zrobię sobie łódkę, będzie szybciej, czat. I teraz lava pool, znajdujemy czat i idziemy do netheru. Dobra, gdzie jest lava pool? Nie ma. Ewentualnie można wodną podróż zrobić. Nie, pójdźmy prosto. Pójdźmy prosto, czat. Łódka się przyda do netheru. Teraz lava pool. I nether. I szukam twierdzy. Zobaczymy, co jest w, w piramidzie. Może coś być ciekawego. Weźmiemy sobie T N T. Idziemy sobie i lecimy. A nie zrobiłam sobie, czat, jeszcze kilofu żelaznego. To sobie za chwilkę zrobię. Aha, dobra, przydałby się teraz, bo to się będzie przepalać. Poczekajcie. Yy, dobra, mm, to tu, to na szybko. Za dużo łóżek mam. Nie no, starczy tyle. Dobra, już robię. Palaj się. Lecimy! To jest ten run, czat. Ten run, tak, na pewno. Na pewno to jest ten run. Jaki będzie nether? Zobaczymy, już kordy biorę. Aha, dobra, super. Złoto potrzebuję, złoto, złoto. No i kwiat. No jest średnio, jeżeli chodzi o ten. Dobra, w jakim kierunku pójdziemy? Tam. To mi się zmniejsza na... Dobra, tam idę. No ej, co jest? Kwiatka dałam, czat! Dlaczego? Dobra, lecę. Kwiatka niby dałam, ale dobra. Biorę tego kwiatka z powrotem. Nie chcecie, to nie. To chyba jest spokojniej już. Nienawidzę tych świń. Ogarnijmy złoto, pierw na buty złote. I lecimy, słuchajcie, szukać jakiejś e, struktury. Bastionu i to wszystko. Dobra, ale działamy! Uuu, grzyby, nie kwiatki. Ej, one wyglądają jak kwiatki. Są takie ładne. Tego złota nawet nie zbieram, czat. Za dużo tych łóżek mam chyba. Idziemy tam? Tam. O!
Spokojnie, pierwszy dzień speedrunów najtrudniejszy.
Ha, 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 ha.
Potem będzie łatwiej.
Tak, Boni, dziękuję ci bardzo za sto bicików, dzięki wielkie. Tak, pierwszy dzień speedrunu, potem będzie lepiej. Boni ma rację, tak, tak. Mhm. Wszystko potrzebuję. A, z dużo patyków może. Aj! Dobra, lecimy. Siacie, czat! Cóż to było? Sia. Pąka S. Ach, dobra, dobra, mamy strukturę. Trzeba się tam dostać. Nie ma jak się tam dostać. Super. Zaryzykujemy i zrobimy e, sobie wędkę. Wędkę z tym grzybem. Zrobimy tak, że pójdziemy do Michałka. Może jakoś go przekonamy, że tutaj do nas przyszedł. Po prostu na Michałku poje pojedziemy. E, tylko ci jest jakiś Michałek. Tam są Michałki. Słabo z tymi Michałkami trochę. Tam jest Michałek, dobra. Michałek! Nie rób akcji, jedziemy, słuchaj. Michałek, to jest twój dzień. Doprowadzisz mnie do zwycięstwa, chodź. Czekajcie, muszę do niego podbić. Dobra, lecimy, słuchajcie. Teraz do bastionu. Zasuwasz, Michałek. Ale on tupta. No, mega fajnie tupta. Michałki są super. O, nie wychodzisz. O, ma, dobra, mamy Michałka tutaj zamkniętego. O, leci czat! Jak się wkurzą na mnie. Oho. Nie wkurzyli się. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Siema. Nie, nie wkurzyli się. Dobra, nara. I teraz musimy ogrodzić tak, żeby tutaj się nie, nie, nie przedostali i żebym ja nie umarła. Aha, jeszcze tutaj są te.
Czekajcie, to i tak załatwimy, dobra? Bo oni będą mi przeszkadzać. Dobra, dobra, to niech tradują ci. Dobrze, nie wiem, co wytradowałam nawet. Perły. Teraz perły. Teraz. Fajnie, że sobie rzucił buty i ubrał. Jaki typ! Trochę pech, nie? Już dawno powinien wyrzucić. Gdzie są te perły? Pięć pereł tylko. Słabo, słabo. Po pięciu latach perły. Nie ma pereł, nie ma pereł. Dziesięć pereł tylko trzeba. Dobra, spróbujmy u góry jeszcze. Łóżka, za dużo łóżek. Jezu, tych łóżek jest, dobra. O, wyjdziemy, wyjdziemy. Dobra, jest dobrze, czat. Jest dobrze! Teraz następna twierdza. Powinna być w tamtym kierunku. Twierdza, struktura. Forteca, mam fortecę, mam fortecę! Aj, ale otwarta. Otwarta, nie lubię otwartych przestrzeni. Stresuję się wtedy. Dobra, druga miksturka na wszelki wypadek. Dobra, lecimy. Jeszcze siódmy, siódmy i spoko, jesteśmy w domu i mamy to. Tylko ten portal, słuchajcie, te trady były słabe. Dobra, starczy, lecimy. Dobra, mamy to. Jest ten, yy, Michałek? Tak, tędy, tędy, pamiętam tego grzyba. Chciałam go zniszczyć, ale mi się nie udało. <laughs> Ha! Michałek, nie rób tego! O, Michałek! Chodź. Musimy mieć więcej pereł, Michałek, chodź. Dobra, Michałek. Chodź. Gdzie ty pływasz? Chodź. Dobra, lecimy, Michałek. Idziemy po więcej pereł. Ile pereł? Trzy jeszcze, nie? Jak postawisz łóżko obok i pójdziesz spać, to skipujesz czas, nie musisz stać tyle przy nich, jak tradujesz. Tak! Mm, budzik. Ten... Stary! Nawet się nie popatrzył. Dobra. O, dobra, mamy perłę. Wrzeszczy mi koło ucha. Gdzie jest jeszcze jakiś? Tutaj się respcie, nie tam. Nie na jakichś wybrzeżach, nie wiadomo czego. Bo Michałek czeka! Pepo W T F. Co wy robicie? Nie, nie, ale dlaczego nie wbił? Dobra, mam perłę. dwanaście. Starczy czat. Dobra, lecimy do góry. Tam są świnie. Nie mam, nie mam tego. Kwiatuszka. Grzyba, sorry! Świnie, odczepcie się. Nie chcę nawet z wami rozmawiać. Dziękuję. Dobra, wychodzimy. Ile łóżek? Pięć łóżek. Dobra, chodźmy spać i lecimy. Zostaw moje łóżko. Dobra, ty lepiej zrób takiego speedruna, co najszybciej musisz zginąć, a nie przejść grę. Jezu, dziękuję! Czat, dobrze, dobrze. Zrobię takiego. Pierwszy speedrun i nie umarłam. A wy od razu. Dobrze. Zapamiętam to sobie. Na wysepce rzucę, dobra? Tam jest znowu jakiś las, no. Co to ma być? Przepraszam, że nie jestem ekspertem Minecrafta. Czat. Przepraszam. Tutaj gdzieś to będzie, czat. Tam rzucałam, dobra, spróbujmy jeszcze. O. Dobra, mamy, mamy to, mamy to, mamy to. Dobra, to jest pełne skupienie, pełne! Gdzie jest, gdzie jest ta twierdza? Dobra, mam twierdzę. Najniżej prawdopodobnie będzie ten portal, więc schodzimy niżej. Dobra, jak nie mam czasu na tego szkieleta. Dobra. Mamy to. Dobra, odradzania punkt, dobra, ustawiony, dobra, lecimy, co? Jabłko mam tylko jedno. Dobra, będzie dobrze. Jedzenia mam dużo, mam dużo. Dobra, ile potrzebuję? Aha, potrzebuję więcej, dobrze. Uuu, stres trochę jest. Jeszcze. Brak, błagam.
Aj! No nie. Serio, ja muszę tam te... te... Ah. Jedzenie, jabłko na wszelki wypadek. Jesteśmy gotowi. Jeszcze pół płytki. Dobra. Dobra, jeden poszedł. Taki łatwy nie potrafię trafić. Super jestem. Dobra, gdzieś go mam. Dobra, lecimy tutaj. Dobrze, smoku! Za chwilę po tobie. Dobra, jeszcze jeden czat. Ten, który tam strzały są. Musimy się tam dostać. W sensie musimy tam... No, musimy tam pole e, wodą chyba, bo on jeszcze ma życie. Więc y, będziemy się podcalać wodą. Dobra, o nie, o nie, o nie. Tutaj teraz jest. Dobra. Wszystkie poszły! Walę go. Dobra, chyba tak nie pójdzie. O, okej. Okay. Dobra, daj mi spokój, daj mi spokój. Łóżkami go nie dam rady. Ale może tak przejdzie. Kręci się? Jeszcze się nie kręci. Tak to jest z tym smokiem, jeżeli chodzi, ale mam strzał mało. Łóżkami mogę teraz w sumie, ale się boję. Skakać też nie będę, czat. No proszę! Uff. Mało tej... Aj, siekiery. Ty się nie spam. Jezu, ja się przestraszyłam, czat! Przepraszam, dobra, jeszcze pół życia. Za bardzo spamię, dobra, za bardzo, za duży stres. Walenie smoka tak, to jest po prostu masakra. Serio. Czy on będzie na dół teraz łaził? Będzie, będzie, będzie. Jest! W końcu! Godzina... Dobra. Jest. Jej! Jest! W końcu! Godzina trzydzieści. Okej, nie było tak źle. Ja... Udało się! Jest! Dobra, pierwszy czas, nie jest źle. Polska górą tak. Jej! Po tylu dniach mega się... Zacząłem ten stoper. Aha, przepraszam. Dobra, czekajcie. E... O, dobra! Zatrzymałam!
E Z.
O, dziękuję bardzo, Boni, za ile? Ja cię, czat, ale godzina trzydzieści, no musimy zrobić lepszy czas, nie? Dobra, czat, robimy jeszcze? <laughs> Nie no. Pierwszy speedrun, który wyszedł. Oczywiście było mnóstwo speedrunów, które nie wyszły, ale udało się w końcu. Ojejku. Czat, ja myślałam, że już umrę tam. Ja cię, ale się cieszę, że w końcu się udało. Jest! W końcu!